Czy istnieje wymiar nadprzyrodzony?
Is there a supernatural dimension?
Świat wykraczający poza ten, który znamy.
A world beyond the one we know?
Czy jest życie po śmierci?
Is there life after death?
Czy istnieją anioły?
Do angels exist?
Czy nasze sny mogą nieść przesłanie z nieba?
Can our dreams contain messages from heaven?
Czy możemy wniknąć w starożytne, nadprzyrodzone tajemnice?
Can we tap into ancient secrets of the supernatural?
Czy naprawdę wydarzają się cuda uzdrowienia?
Are healing miracles real?
Sid Roth spędził ponad 35 lat, badając dziwny świat rzeczy nadprzyrodzonych.
Sid Roth has spent over 35 years researching the strange world of the supernatural.
Przyłącz się do niego w kolejnym odcinku It's Supernatural.
Join Sid for this edition of It's Supernatural.
To ponadnaturalne.
Hello, welcome.
Witajcie w moim świecie, który naturalnie jest ponadnaturalny.
Welcome to my world where it's naturally supernatural. My guest is so accurate in his predictions that he has direct access to top U.S.
Mój gość jest tak dokładny w swoich przepowiedniach, że ma bezpośredni dostęp do najwyższych rangą urzędników rządu Stanów Zjednoczonych, których ostrzega przed tym, co widzi, że ma się wydarzyć.
government officials to give warnings of what he sees happening.
Czy chcielibyście się dowiedzieć, co on widzi jako rzeczy mające się wydarzyć w niedalekiej przyszłości?
How would you like to find out what he sees happening in the near future to the United States of America,
W odniesieniu do Stanów Zjednoczonych, byłego Związku Radzieckiego oraz Izraela.
the former Soviet Union, and Israel?
Jesteście ciekawi?
Are you interested?
Zdecydowanie kocham dar proroczy.
I absolutely love the gift of prophecy.
Przypomina mi się to, co Biblia mówi o Samuelu, że żadne z jego słów nie padło na ziemię, co oznacza, że one były w 100% prawdziwe.
I'm reminded of Samuel. It says, not one of his words fell to the ground, meaning they were right 100% of the time.
Larry, kiedy po raz pierwszy zdałeś sobie sprawę z tego, że masz dar poznania rzeczy, których wcale nie musiałeś wiedzieć?
Now, Larry, when did you first realize you had a gift, that you knew things that you had no business knowing?
Miałem wtedy około 4-5 lat.
Probably 4 or 5 years old, and was my first exposure to me operating the gift.
To wtedy po raz pierwszy objawił się we mnie ten dar. Mój ojciec miał niesamowity dar.
My father had an incredible gift, and so I was raised in that environment.
Dorastałem w tego rodzaju środowisku.
So, more is caught than taught.
Wiecie, więcej człowiek łapie niż się uczy.
You know, you were raised in poverty.
Mówisz, że dorastałeś w ubóstwie.
Yes.
Jako małe dziecko miewałeś ataki lęku, nie miałeś
You had, as a young kid, panic attacks,
Yes.
przyjaciół, miałeś niskie poczucie własnej wartości.
no friends, low self-esteem.
Mając 13 lat on uciekł z domu.
And then at 13, he runs away from home.
Całe szczęście, jak sądzę, że nie spotkałeś takiego faceta, jakiego spotkał Elvis Presley, kogoś z wielkim cygarem.
I guess it's a good thing you didn't find the guy that Elvis Presley found with the big cigar,
Zacząłeś grać po klubach
Yeah.
because he's playing in nightclubs,
nocnych i robić rzeczy po swojemu.
Yeah.
and he's doing his own thing.
Dlaczego chciałeś robić rzeczy po swojemu?
But you knew better.
Zrobiłem to głupstwo, ponieważ zostałem
Why did you do your own thing?
I did my own thing because being raised at a church that was a wonderful church with gifts, it was sort of steeped in kind of, tradition.
wychowany w kościele, który był wspaniały, tam działały dary ducha, ale on trochę utknął w pewnej, wiesz, tradycji. A we mnie było coś, co mówiło, tam gdzieś na zewnątrz jest coś więcej.
And there was something in me that said, there's more out there. Nothing wrong with what I got, but there's something creative in me.
Było we mnie coś kreatywnego, nie poddającego się schematom.
There's something out of the box in me. There's something I want to do that's different from the same old, same old, or yesterday's thing.
Chciałem czegoś, co nie byłoby rutynowe.
I'm a Renaissance man.
Jestem jak człowiek renesansu zapatrzony w jutro.
I'm for tomorrow. And I didn't know what that was except my expression was through music.
Wyrażałem to w muzyce, odnalazłem muzykę jako sposób wyrażania tej tęsknoty.
I thought, well, I'll find that, expression in music. And so I ran away.
Uciekałem od legalizmu i ograniczeń, które zamknęły mnie wewnątrz siebie i umożliwiały mi ekspresję na bardzo wąskim polu.
I was running away from the legalism and the boundaries that locked me in into a small bandwidth of expression in my life.
Dobrze.
Okay, in his early 20s, God did not forget about him.
Gdy wkroczył w wiek 20 paru lat, Bóg o nim nie zapomniał. Co się wówczas zdarzyło, Larry?
What happened, Larry?
Gdy miałem 20 parę lat, zdecydowałem, że jako muzyk osiągnąłem już to, co miałem do osiągnięcia.
In my early 20s, I decided I was only a legend in my own mind as far as a musician.
Bóg zaczął nade mną pracować i z powrotem oddałem Mu moje serce.
And God began to deal with me, and I gave my heart back to God.
Ponieważ poznałem Pana już wcześniej jako mały chłopiec i jako mały chłopiec usługiwałem w Kościele.
I knew the Lord since I was a little boy and ministered in the church as a little boy.
Tak więc na nowo oddałem moje serce Bogu i mając 20 parę lat podjąłem pracę jako etatowy pracownik Kościoła.
So I gave my heart back to God, and I took a job as a staff minister at a church in my early 20s. Long story short on this one, was one of my first encounters with the Lord that set the stage for everything that I am today.
Skracając długą historię, jedno z moich pierwszych doświadczeń z Panem określiło ramy wszystkiego tego, czym jestem dzisiaj.
I was going to sleep one night, and I'd been praying for a long time about the Lord to visit me, to help me find, what's my destiny?
Pewnej nocy kładłem się spać. Od dłuższego czasu modliłem się do Pana o to, żeby mnie nawiedził i pomógł mi odnaleźć moje przeznaczenie.
Because it's destiny by design. We just don't have a chance destiny.
Przeznaczenie jest wpisane w projekt. Nasze przeznaczenie nie jest przypadkiem.
It's destiny by design. And I thought, what's the design for my life?
Pytałem Boga, jaki jest Twój projekt, kim jestem, co robię na tej planecie, co jest moim powołaniem.
Why am I here? Who and why am I? What am I doing on planet Earth? What's my call? What's et cetera, et cetera. I was drifting off to sleep.
Pewnej nocy w drugiej połowie października w Arkansas położyłem się spać i zasypiałem.
It was late October-ish fall night in Arkansas, and the leaves, were on the ground.
Na ziemi leżały liście, które spadły z drzewa. One były suche i usłyszałem, jak trzeszczą pod czyimiś stopami.
The leaves had fallen from the tree. And so you could hear the sound of any crunch of someone walking on the leaves. I heard the sound of leaves crunching under feet in the front of the house.
Ktoś chodził przed domem. W pierwszej chwili pomyślałem, że to złodziej, ponieważ w tamtym czasie ostrzegano przed złodziejami.
And I immediately thought, maybe there's a burglar in the area, because there'd been reports of a burglar. So immediately I was gripped with fear.
Wystraszyłem się i pomyślałem, że wezwę policję.
And I thought, should I call the police?
To było kłopotliwe, ponieważ w tamtym czasie w Arkansas policję wzywało się głośnym krzykiem policja.
What should I do? Of course, that time living back woods, Arkansas, called the police meant stick your head out the window and yell, police.
Nie miałem telefonu, nie mogłem wezwać policji.
But so I didn't have a phone. I thought, how do I get the police?
Leżę zatem w łóżku, w sypialni, okno sypialni znajduje się 15 centymetrów od mojej twarzy.
And so I'm laying in my bed with the bedroom window 6 inches from my face, catching the wonderful autumn breeze.
Czuję ten jesienny powiew.
And as the footsteps turned the corner of the house, I knew it was coming to my window.
Kiedy kroki dotarły do mego domu, wiedziałem, że ten ktoś zmierza w kierunku mojego okna.
And at that moment, things changed.
W tym momencie atmosfera się zmieniła i spoczął na mnie Duch Boży.
The atmosphere changed, and the Spirit of God fell on me. It was the most amazing anointing, strong, and that I'd ever experienced.
To było jedno z najbardziej zdumiewających namaszczeń, jakich kiedykolwiek doświadczyłem.
And I knew I was about to have a visitation from God. I knew that wherever heaven was at, somebody came down from there to visit Larry.
Wiedziałem, że to jest Boża wizytacja. Wiedziałem, że ktoś stamtąd przyszedł, aby odwiedzić Larry'ego.
And as it turned the corner, I recognized the presence of Jesus.
Kiedy spojrzałem w kąt, rozpoznałem obecność Jezusa.
I recognized the presence of that overwhelming love for me, and et cetera, et cetera.
Tę zdumiewającą miłość, jaką On ma dla mnie. Kiedy podszedł do okna, widziałem zarys postaci, ale nie widziałem twarzy.
As he came to my window, there was a figure, but I couldn't see the definition of his face because he was so clouded, so He was so clouded in glory and in actually love.
On był odziany w obłok i chwalebny. Otaczała go gęsta miłość. Nie mogłem go widzieć, bo był tak gęsto otoczony miłością.
Love like I couldn't see because it was never the veil of love. So what happened is everything turned red.
Wszystko wokół stało się czerwone.
The most beautiful living red became an enmity.
To była najpiękniejsza żywa czerwień, jaką kiedykolwiek widziałem.
It was no longer a color, it was a living thing.
To nie był kolor, ale coś żyjącego.
And that red was the agape love of Jesus.
Ta czerwień była miłością agape Jezusa.
And it hung like a cloud over my bedroom.
Ona unosiła się niczym chmura nad moją sypialnią.
It came through his face, his body, into the screen window, to the top, and it hung thick, and it began to fall on me like a mist.
Ona przeniknęła przez jego twarz i unosiła się pod sufitem, a potem zaczęła opadać na mnie jak rosa.
It was liquid, liquid red cloud.
To była płynna czerwona chmura.
And I realized it was liquid agape.
I zdałem sobie sprawę, że to była płynna miłość agape.
It was liquid love. And as I began to breathe it in, everything unclean and everything that not right disappeared, and the glory of God began to fill my soul.
Zacząłem nią oddychać i gdy wciągnąłem ją do płuc, to wszystko to, co nieczyste i nieprawe, zniknęło.
And I realized at that moment that I was experiencing the Paul says that the incomprehensible love of God, neither depth nor height, nothing can to calm things, to pass, demons, angels, nothing can separate me from the agape love of God.
Chwała Boża zaczęła napełniać moją duszę i zdałem sobie sprawę, że doświadczam niewysłowionej miłości Bożej. Tego, o czym pisze Paweł w słowach, że ani wysokość, ani głębokość, ani człowiek, ani demon nie jest w stanie oddzielić nas od miłości Bożej.
So it was my first encounter with someone that I thought loved me unconditionally.
To było moje pierwsze spotkanie z kimś, o kim wiedziałem, że kocha mnie bezwarunkowo.
Tell me what that changed. What was it, the contrast?
Powiedz o zmianie, jaką to spowodowało.
Well, there was two things that happened at that intersection.
To doświadczenie stało się punktem zwrotnym w moim życiu.
It became a tipping point for the rest of my life. And the two things, Sid, was one was
Wydarzyły się wówczas dwie rzeczy. Po pierwsze, zdałem sobie sprawę z tego, że w moim życiu popełniłem poważne błędy.
I was aware of one thing. I was aware that in my life I would make some major mistakes, and we all do.
Każdy z nas je popełnia. Ale zdałem sobie również sprawę, że bez względu na to, co zrobiłem, jakie błędy popełniłem bądź popełnię, Jezus kocha mnie bezwarunkowo.
And I was aware of that. But I was aware that no matter what I did, no matter what my mistakes were, no matter how I stumbled, Jesus loved me unconditionally.
I że bez względu na to, co się jeszcze wydarzy, On już dawno zapłacił za mnie cenę.
And no matter what happened in my life, he had already paid the price for it down the road.
I ze względu na to przez całe moje życie na ziemi okryty będę bezwarunkową miłością.
So as long as I lived, I was covered in an unconditional love by that.
I to naprawiło w moim duchu problem związanym z poczuciem bycia niekochanym i odrzuconym.
So that set right something in my spirit about being unloved and rejected. And so I was thinking, wow, unconditional.
Myślałem, wow, bezwarunkowa miłość, bez żadnych warunków.
There's no conditions. This man loves me beyond imagination.
Ten człowiek kocha mnie ponad wszelkie ludzkie pojęcie.
It was amazing.
A potem po raz pierwszy on coś do mnie powiedział.
Then for the first time he said something to me. He'd never spoken. Then he said to this, Larry, look at your hands.
Dotąd nie przemówił. Powiedział, Larry, spójrz na swoje ręce. Jak sądzisz, dlaczego przymocowałem dłonie do twoich ramion?
And he said, why did I put your hands on your arms? And immediately I thought to feed myself, to play guitar, to preach, And I said, Lord, I don't know.
Natychmiast pomyślałem, że po to, żebym wkładał nimi do ust pokarm, żebym grał na gitarze, ale powiedziałem, Panie, nie wiem, a wtedy on powiedział, dałem ci ręce, ponieważ ludzkie ręce są przedłużeniem mojego serca.
He said, I put my hands on your arms because human hands are an extension of my heart. They're an extension of heaven. And he taught me how to use my hands, how to lay hands upon my hands.
One są przedłużeniem nieba i pouczył mnie, jak mam używać moich rąk, a potem położył swoje dłonie na moich dłoniach.
And he said, now I want to show you something about who you are. This is what you do. Your hands are never to hit, you're never to smite.
Powiedział, powiem ci coś o tobie.
I've never hit anyone with my hands. I don't shout with my hands.
Powiedział, nie używaj twych rąk do bicia kogoś, ja nigdy ich w ten sposób nie używałem.
He said, have an open hand, not a closed fist. Live a life of an open hand. You're to affirm with your hands.
Otwieraj swą dłoń, nie zamykaj jej.
You're to love with your hands.
Żyj z otwartą dłonią, afirmuj i kochaj przy pomocy twych rąk.
You're to touch with your hands. You're to bless with your hands. He taught me about how he used his hands to heal people.
Powiedział mi, jak używał swych rąk do uzdrawiania ludzi.
And then he said this to me, look at your fingertips.
A potem powiedział, spójrz na opuszki swoich palców.
And I looked at my fingertips. And he said to me, does anyone else have the fingerprint that you do?
Czy ktoś ma takie linie papilarne jak ty? Nie, ja jestem jedynym z takimi liniami.
And I said, no, I'm the only one.
On wtedy tego nie powiedział, ale pismo w jednym z psalmów mówi, że zostaliśmy cudownie stworzeni.
And I remembered this. He didn't say it, but the scripture of the Psalm said, for you are fearfully and awesomely made. And I knew that word awesome meant distinctly, uniquely made.
Cudownie to znaczy wyjątkowo, niepowtarzalnie.
You are fearfully and wonderfully and uniquely made, and God has a destiny for you, and I'm going to believe as we continue with Larry, it's going to unfold.
Jesteś przerażająco, cudownie, wyjątkowo stworzony. I Bóg ma dla ciebie przeznaczenie. I wierzę, że gdy będę kontynuował rozmowę z Larrym, to się będzie objawiać. Za chwilę wrócimy.
We'll be right back.
We now return to It's Supernatural.
Wracamy do programu It's Supernatural.
Well, I'm having the most wonderful discussion with Larry Randolph about being who you are called to be rather than being a copy.
Prowadzę tutaj wspaniałą rozmowę z Larrym Randolphem o byciu tym, kim Bóg nas powołał, abyśmy byli, a nie byciu kopią kogoś innego. Czy mógłbyś trochę o tym opowiedzieć?
Talk to that a little bit.
Pamiętam, że wtedy, kiedy Pan do mnie przemówił, jedną z rzeczy, na które reagowałem alergicznie, była identyczność.
I realized that that moment when the Lord talked to me, that one of the things I was allergic to, if I can put it that way, was sameness. I was born in a world of sameness where people thought that being the same, everybody being the same and seeing the same way was unity.
Urodziłem się w świecie identyczności, gdzie wszyscy byli tacy sami, a jedność uważali za myślenie w identyczny sposób.
I didn't realize that God is a God of harmonized diversity.
Bóg jest Bogiem zharmonizowanej różnorodności.
Everything in the universe is in harmony, but it's diverse. There are no two stars alike, no two raindrops alike, no two DNAs alike, no two hair strands alike, no two invertebrate alike, no two bacteria alike, atom, no universe, no star, nothing's alike in God's universe.
Wszystko we wszechświecie jest w harmonii, choć różni się od siebie. Nie ma dwóch identycznych gwiazd, dwóch identycznych kropli wody, dwóch identycznych kodów genetycznych, ani dwóch bakterii identycznych, ani dwóch gwiazd filmowych.
And I realized that I too had a unique
W Bożym świecie nie ma dwóch identycznych rzeczy i zdałem sobie sprawę, że ja również w sposób wyjątkowy odzwierciedlam Boga.
reflection, and I was the craftsmanship of this one-of-a-kind phenomenon that this great artist had designed.
Jestem jedynym w swoim rodzaju dziełem wielkiego artysty. Ja i ty jesteśmy Monalizą, ponieważ Bóg jest genialnym artystą.
I was a Mona Lisa. You're a Mona Lisa. One time, and I thought, how true could that be?
On jest artystą tworzącym maksymalną różnorodność.
Because God is a genius artist. He's the artist of maximum diversity.
On jest niezdolny do powtarzania się.
That means he's incapable of repetition.
On nie jest w stanie tego zrobić.
He's incapable nearly art.
Nie można namalować drugiej Monalizy.
You don't ever paint two Mona Lisas.
Jest tylko jedna.
You paint one, and that's it.
Zdałem sobie sprawę, że jestem wyjątkowy, unikalny i uświadomiłem sobie, że autentyczność, bycie sobą, przyciąga Bożą przyjaźń i Boże namaszczenie.
I realized I'm unique. I'm real. And I realized that authenticity, my authenticity is what will attract God's friendship, the anointing in my life.
Pan powiedział do mnie, musisz być autentyczny, musisz być sobą.
And the Lord said to me, you have to be real. You have to be you, because I've made you different.
Nikt inny na całym świecie nie jest w stanie zrobić tego, do czego cię powołuję, ponieważ nie mają takiego sprzętu, nie mają takiego kodu genetycznego, nie mają tego przeznaczenia i projektu, jaki w tobie zapisałem.
No one in this world can do what I've called you to do because they don't have the hardware, the DNA footprint. They don't have the destiny, the design that I put in you. Every person in this world has a divine destiny, a footprint from God, a reflection of God that no one else owns.
Każda osoba na tym świecie ma wyjątkowe Boże przeznaczenie, odbicie natury Boga, którego nie ma nikt inny.
So if I don't be me, the world goes without seeing that part of God.
Jeśli więc ja nie będę sobą, to świat nie zobaczy tej cząstki Boga.
Okay, you have learned how to bless people
Nauczyłeś się, jak błogosławić ludzi,
Yes.
by giving them permission to be unique.
dając im przyzwolenie na bycie wyjątkowymi. Powiedz coś o tym.
Explain that a little.
Sądzę, że jedną ze słabości Kościoła jest brak duchowych matek i ojców, którzy dawaliby ludziom pozwolenie na to, by stawać się tym, czym Bóg zamierzył.
I feel like one of the deficits in the church is the lack of fathers and mothers who give permission for people to become. It's called equipping the saints. And we've been equipping the saints.
Tymczasem my wykpiwamy świętych zamiast ich ekwipować, czyli wyposażać.
And so equipping the saints means that, like your children, you give them permission.
Wyposażanie świętych to dawanie im pozwolenia.
You don't tell them you're going to be a doctor like me.
To tak jak z dziećmi.
I give you permission to follow your wildest dreams and be what God's created you to be.
Nie mówisz dziecku, będziesz lekarzem, tak jak ja. Dobry ojciec mówi, daję ci pozwolenie, żebyś podążał za swoimi marzeniami.
That's what a good father does, or mother does. So what I've done and what I do is I ask people, what is your wildest dream?
Ja robię coś takiego, pytam ludzi, co jest twoim marzeniem?
What's God made you to be?
Kim chcesz być?
Is it a musician? Is it a doctor?
Muzykiem, lekarzem? Co jest tobie właściwe?
Is it what are you unique?
Jako duchowy ojciec daję ci pozwolenie, abyś stał się wszystkim tym, do czego Bóg cię stworzył.
What's unique about? I give you permission as a spiritual father to be everything God has called you to be, because we are steeped in the theology of sameness.
Ugrzęźliśmy w teologii jednakowości. Czekamy, aż ktoś przyniesie nam wzorzec do powielenia, bo sądzimy, że tylko w ten sposób staniemy się tacy, jak chce
We need somebody to break the mold in our life for us to become what God has called us to be, which is different.
I'm going to ask you to pray for us to break the mold of being copies.
Bóg, czyli inni. Chcę prosić cię, abyś się o nas pomodlił, aby przełamać ten schemat bycia kopiami.
Yes.
It's time for us to be authentic, unique, and fulfill our destiny.
Nadszedł czas, żebyśmy stali się autentyczni, wyjątkowi oraz byśmy wypełnili nasze przeznaczenie.
Now, you had two encounters with the Lord.
Miałeś dwa szczególne spotkania z Panem. Opowiedz o nich krótko.
Tell me about them briefly.
Krótko?
Briefly, the one encounter with the Lord was the Lord, I woke up one night and the Lord, as he does many times, but he stands at the foot of my bed.
No cóż. Pierwsze spotkanie przebiegało tak. Pewnej nocy obudziłem się. Pan stał przy łóżku od strony moich nóg. On często tam stawał, nie wiem dlaczego tak robi, to jest jego ulubione miejsce.
I don't know why, it's just his favorite spot, the foot of my bed.
I on śpiewał do mnie, śpiewał pieśń.
And he sang to me, and he sang the song to me, have I told you lately that I love you?
Mówiłem ci ostatnio, że cię kocham.
And it was just amazing as I wept under, again, the love of God and how much he loved me.
To było wprost zdumiewające. Płakałem pod wpływem miłości Bożej. Z powodu tego, jak bardzo mnie kochał.
And he loved me because I'm a unique reflection of himself.
Kochał mnie, ponieważ jestem wyjątkowym odbiciem Jego samego.
Paul said we have this treasure in earthen vessels. You know, I'm a piece.
Paweł powiedział, mamy skarb w naczyniach glinianych.
Something in me looks like something in God that looks like nobody else.
Jestem częścią, coś we mnie wygląda jak coś w Bogu, czego nie odzwierciedla nikt inny.
So he loves that piece of me because that's a part of him. That's an original breath he breathed into me.
On kocha tę cząstkę. To jest to tchnienie, które on we mnie tchnął.
So as I lay there, that he said this to me, Larry, I'd like to ask you a question.
Gdy tam leżałem, on powiedział, Larry, chciałbym zadać ci pytanie.
And he said, if you found out tomorrow with the doctor you had a terminal disease, how would you live the rest of your life?
Gdybyś jutro dowiedział się od lekarza, że jesteś chory na śmiertelną chorobę, to jak przeżyłbyś resztę swego życia?
And I knew it was a hard question.
Wiedziałem, że to trudne pytanie. Zacząłem płakać i płacząc mówiłem, Panie, bardziej bym kochał ludzi.
I began to weep, and as I did, I began to say, Lord, I would love people more. I would encourage people more.
Bardziej bym ich zachęcał.
I would tell my wife I love her more.
Częściej mówiłbym żonie, że ją kocham.
I would tell my office, have I told you lately that I love you?
Powiedziałbym ludziom w biurze, że cię kocham. Miałbym bardziej miękkie serce.
I would have a softer heart. I would forgive.
Przebaczałbym, nie żyłbym z zaciśniętą pięścią, ale z otwartą dłonią.
I would not live with a closed fist, with an open fist. And when I got through with this long list, I said I would hold babies.
Gdy przedstawiłem tą długą listę, powiedziałem, nosiłbym małe dzieci na rękach.
And I even said this, I would dance more. I don't know why I said that, but I would dance with my wife.
Powiedziałem też, więcej bym tańczył, tańczyłbym więcej z moją żoną.
It seemed like the simple things were the most endearing things to God.
Wyglądało na to, że te proste rzeczy są dla Boga najcenniejsze.
And he said to me in this strong voice, Larry, I want you to live the rest of your life like you're terminal tomorrow.
I on powiedział do mnie tym mocnym głosem, Larry, chcę, żebyś resztę swego życia przeżył tak, jakbyś był śmiertelnie chory.
And I realized we all are terminal.
Zdałem sobie sprawę, że koniec każdego z nas jest bliski.
We just don't know when. <laughs>
Now, tell me that second
Nie wiemy tylko, kiedy to nastąpi.
The second one,
question.
Powiedz o drugim doświadczeniu.
after that, sometime after that, the Lord visited me again at the left side of my bed, and he said to this to me, which was a shocker to me, Larry, you're going to be seeing me pretty soon.
Jakiś czas później Pan znów mnie odwiedził, stanął po lewej stronie łóżka. Jego słowa były szokujące. Larry, zobaczysz mnie za bardzo niedługi czas.
And I'm thinking, shoot,
Pomyślałem, trafił w dziesiątkę.
What would you think?
Co wtedy pomyślałeś?
yeah, like now, you know, my goodness.
To już? Powiedział, już niedługo mnie zobaczysz i chcę cię w związku z tym prosić o pewną przysługę.
And he said, you're going to be seeing me pretty soon. I want to ask something of you, a favor of you. And he said, I want you to live a zero regret lifestyle.
Chcę, żebyś żył w taki sposób, żeby niczego nie żałować. Miał na myśli coś takiego.
And what he meant by that, he said, when you come to see me, I want you to come with no regrets, because I don't want to have to wipe tears away from your eyes.
Kiedy przyjdziesz, aby mnie ujrzeć, nie chcę, żebyś czegokolwiek żałował. Nie chcę ocierać łez z twoich oczu.
And I thought of the scripture said that the lamb shall take them by the river and he shall wipe the tears away from their eyes.
Pomyślałem o fragmencie pisma mówiącym, że baranek, który ich pasie, otrze wszelką łzę z ich oczu.
And I realized the tears in heaven are regrets for not being what God made us to be and become.
Zdałem sobie sprawy, że łzy nieba to żal ludzi z tego powodu, że nie stali się tym, czym Bóg chciał, żeby się stali.
And this is what he said to me. I said, what do you mean by that, Lord? And he said, I want you to maximize every inch of creative space and talents I put in your life.
Spytałem, co przez to rozumiesz, Panie? On powiedział, chcę, żebyś maksymalnie wykorzystał każdy cal kreatywności i talentów, które w ciebie włożyłem.
When you get here, I want you to forgive everybody that's hurt you. I want you to live your life with zero regrets.
Chcę, żebyś przebaczył tym, którzy cię ranią i żebyś żył nie żałując.
When you come to see me, you can smile, I have no tears, and I can say, well done, good and faithful servant.
Żebyś się uśmiechał i nie płakał, kiedy do mnie przyjdziesz i żebym mógł powiedzieć, dobrze, sługo dobry i wierny.
You made a statement to me, and this is so profound and so wonderful, that the Lord told you he wanted your
Powiedziałeś coś bardzo głębokiego i cudownego, to, że Pan chce twego serca. Tak, serca. Proszę, żebyś to wyjaśnił.
My heart.
Explain.
Dary są dawane, natomiast charakter wzrasta pośród przeciwności.
Gifts are given. Character is grown in the soul of adversity.
On powiedział, gdy przyjdziesz, aby mnie ujrzeć, nie zabierzesz ze sobą swoich darów.
He said, when you come to see me, you can't bring your gift with you because you don't need a word of knowledge up here. I'm heaven.
Nie weźmiesz słowa wiedzy, bo ja mam całą wiedzę.
You can't bring a healing anointing with you. You can't bring preaching. The best preacher is in heaven.
Nie weźmiesz uzdrowienia, nie weźmiesz głoszenia.
You can't bring your apostleship. The only thing you can bring in heaven is your heart and some of your talent, because I plan on playing guitar with David when I get there.
Nie przyniesiesz tu apostolstwa. Jedyne, co możesz przynieść, to swoje serce. No może trochę talentu. Zamierzam grać z Dawidem na gitarze, gdy już tam będę.
<laughs> So he said, you can bring your heart. He said, because you live in a world where your gift is bigger than your heart.
Żyjesz w świecie, gdzie dar ceni się bardziej niż serce, ale w niebie twoje serce jest ważniejsze niż dar.
And in heaven, the heart's bigger than the gift.
I'll tell you what, hold that thought.
Zatrzymaj się na tej myśli.
I want to find out what God has shown Larry will shortly
Chciałbym dowiedzieć się, co Bóg pokazał Larry'emu, że wkrótce wydarzy się w odniesieniu do Stanów Zjednoczonych, Izraela i Rosji.
the United States, Israel, and Russia.
Za chwilę wrócimy.
We'll be right back.
Turn to It's Supernatural.
Larry Randolph ma kontakty wśród wpływowych ludzi.
Okay, Larry Randolph has got contacts in high places, you know, and they've learned that when he says things, it happens.
Oni wiedzą, że kiedy on coś mówi, to to się wydarza. Podaj mi jakiś przykład czegoś, co przepowiedziałeś, zanim to się wydarzyło.
Give me one example before it happened.
Parę lat temu, gdy mieliśmy wyciek ropy w Zatoce Meksykańskiej, który łączył się z zagrożeniem eksplozją, parę miesięcy przed tym, zanim się to wydarzyło, Pan pokazał mi bardzo wyraźnie, że to nastąpi.
A number of years ago when we had the spill in the Gulf, the oil spill, the environmental, the explosion, 2 months before it happened, the Lord showed me very clearly that that was going to happen, and that there was going to be an explosion in the Gulf that was not terrorist related, but it was going to be environmentally related.
Pan pokazał mi, że w Zatoce Meksykańskiej nastąpi eksplozja niezwiązana z atakiem terrorystycznym, ale związana ze środowiskiem, która wpłynie na ekosystem całego wybrzeża Zatoki Meksykańskiej.
It was going to affect the ecosystem and all of the coastlines, the whole Gulf of Mexico. I began to tell the church for intercessors, but in addition to that, I already had a contact with, D.C., so I called them and told them, and they, of course, they were very curious about, is this terrorist related?
Zacząłem mówić o tym wstawiennikom, ale oprócz tego nawiązałem kontakt z Waszyngtonem. Ich to bardzo zaciekawiło, oni pytali, czy to będzie związane z atakiem terrorystycznym.
And I said, no, it's environmentally related.
Powiedziałem, że to będzie katastrofa ekologiczna.
And so they said, well, we will keep it in a file here.
Oni zachowali tę rozmowę w swoich aktach. A potem to się wydarzyło i rzeczywiście była to katastrofa ekologiczna.
But anyway, so it did happen. I'm glad it was environmentally related.
What did God show you about cancer?
Co Bóg pokazał ci na temat raka? Bóg pokazał mi, że jeszcze za mojego życia pojawi się lekarstwo na raka, którego stosowanie będzie tak proste jak połknięcie pigułki na
God showed me that there would be a cure for cancer in my lifetime that would be as easy as taking a pill for a headache. And that the
That's so wonderful.
ból głowy. Pewien lekarz otrzyma przełom w tej dziedzinie i wszyscy przypiszą mu sukces, choć dokona tego dzięki mądrości danej mu przez Boga.
doctors would have a breakthrough with it, and everybody would, he said to me, everybody would give credit to the doctor. He said, but the wisdom will come from him.
Ale Pan powiedział mi, czuję się wystarczająco bezpiecznie, żeby sobie z tym
He said, but I'm secure enough to deal with that.
<laughs> Now, tell me about, you actually were taken in the spirit around the globe and saw what would be happening throughout the whole world.
poradzić. Zostałeś pochwycony w duchu w podróż dookoła świata i widziałeś to, co ma się wydarzyć w różnych jego miejscach.
But tell me about a country that's in the news a great deal, the former Soviet Union, Russia.
Opowiedz mi proszę o kraju, który ostatnio często pojawia się w wiadomościach. O byłym Związku Radzieckim, dzisiejszej Rosji. To zdarzyło się we wrześniu, to
Tell me about it.
I was in the month of September, and it's all on recording, on video.
zostało też nagrane na wideo. Zostałem zabrany w duchu w podróż dookoła świata.
I was preaching and taken around the world in my spirit to a lot of different places, just showing some things.
Udałem się w różne miejsca i Pan pokazał mi tam różne rzeczy.
Some of the things have already come to pass, like the typhoon already come to pass.
Takie, które wkrótce mają się wydarzyć, jak tajfun.
I talked about that, and some other things.
Ujrzałem anioła.
But I saw an angel.
On miał ogromny miecz, który został wbity w serce Rosji.
I saw coming from heaven. I saw this giant sword, and it was Stuck in the heart of Russia.
Ten miecz został wbity w Rosję.
And as it was in Russia, and this sword was in Russia, I heard the words, the thoughts and plans of man will come to nothing.
Usłyszałem słowa: myśli i plany ludzkie zostaną udaremnione.
And so I have some time to distinguish between this is exactly what God says and this is my interpretation.
Potrzebuję trochę czasu, żeby oddzielić to, co mówi Bóg, od mojej interpretacji.
I would believe that would mean whatever intent Russia has in the sense of any harm or anything, that it'll come to naught because God's in control.
Wierzę, że ma to takie znaczenie, że jakiekolwiek plany ma Rosja, plany wyrządzania krzywdy, one zostaną udaremnione, ponieważ Bóg sprawuje kontrolę.
God loves the Russian, Ukrainian people, all peoples of Europe and all peoples of the Soviet Union.
Bóg kocha Rosjan i Ukraińców, wszystkie narody Europy i byłego Związku Radzieckiego.
And I believe God is going to do a checkmate in that particular situation.
Wierzę, że w tej sytuacji Bóg wykona szachmat.
Sounds good to me. Tell me about Israel.
Powiedz proszę o Izraelu.
I saw this excited me greatly.
To było bardzo ekscytujące.
I saw Israel, and as I'm looking around the globe, I saw the land of Israel, and I saw it like I was 3 or 4 miles up in the atmosphere.
Gdy rozglądałem się po świecie, ujrzałem Izrael. Ujrzałem go tak, jakbym był 3-4 mile ponad ziemią.
And from the dust of the ground of Israel, I saw this image coming out of the dust, and I recognized that somehow my spirit, it was King David.
Ujrzałem, że na ziemi izraelskiej z pyłu ziemi podnosi się jakaś postać. W jakiś sposób w moim duchu rozpoznałem w niej króla Dawida.
And he was fully dressed with a robe on and with a sword, and he was stood up for war.
Był w bojowym rynsztunku, miał na sobie szatę, trzymał miecz i był gotowy do wojny.
He was ready to war. And he said, and this is what I heard when David said to Goliath, "This day shall God deliver you into my hands.
Usłyszałem słowa, jakie niegdyś Dawid powiedział do Goliata: dzisiaj Pan wyda cię w moje ręce.
And the scripture said, and he ran toward Goliath.
I Pismo mówi, że pobiegł w kierunku Goliata. Ujrzałem, że ten wojowniczy duch Dawidowy podnosi się w Izraelu, po to, by powalić nieprzyjaciół.
And I saw this warring Davidic spirit come out of Israel to take its enemies down.
I usłyszałem, jak Pan mówi, bezpieczeństwo Izraela nie może być przedmiotem kompromisu.
And I heard the Lord say, the safety of Israel shall not be compromised.
Zgadzam się z tym.
I agree. Now, briefly, very briefly, USA.
A teraz krótko, bardzo krótko. Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone.
USA. Number of things, but one that was struck me the most was the fact that the USA, especially those in the higher government, from the very top to bottom, were not only in for a humbling, but a humbling beyond embarrassment.
Zobaczyłem kilka rzeczy, ale tą, która uderzyła mnie chyba najbardziej, było upokorzenie Stanów Zjednoczonych. Całe Stany Zjednoczone, ale szczególnie przywódcy zajmujący wysokie stanowiska rządowe, zostali nie tylko poniżeni, ale poniżeni w żałosny sposób.
And the Lord has decided to answer the blood of our forefathers in this nation and the prayers of the intercessors, as he did with Abraham.
Pan zdecydował się wejrzeć na ofiarę naszych przodków i modlitwy wstawienników.
If there was 10 righteous, he would have saved Sodom and Gomorrah. There's so many righteous in this country, and God has heard their prayers, and God is about.
Tak jak w czasach Abrahama Sodoma ocalałaby, gdyby było w niej 10 sprawiedliwych. W naszym kraju jest tak wielu sprawiedliwych.
The scripture says if you don't fall on the rock, it'll fall on you. The rock is about to fall on America in the sense of, I don't mean in the sense of some great judgment, but in the sense of humbling, which would be judgment for those that are humble.
Pismo mówi, że jeżeli nie upadniesz na skałę, skała upadnie na ciebie. Skała upadnie na Amerykę. I nie chodzi tu o jakiś wielki sąd, ale o poniżenie, które będzie sądem dla poniżonych.
It's going to come from the very top of the government to the very bottom. We're going to see a great humbling, and I believe that's this year and next year in the government of the United States, because God is going to set right some things, because the Lord said to me 2 years ago that the United States has received a period of grace.
Ujrzymy wielkie upokorzenie od szczytów rządu aż po sam dół. W tym roku i w roku następnym. Ponieważ Pan chce coś naprawić. Pan powiedział mi 2 lata temu, że Stany Zjednoczone otrzymały czas łaski.
If Jezebel could get a space of repentance and revelation, why can't we?
Nawet Jezebel otrzymała czas na nawrócenie, o czym czytamy w Księdze Objawienia.
God has extended grace to this nation.
Dlaczego nie my? Bóg rozciągnął ten okres łaski, a jego rezultat zależy od tego, jak reagujemy
The jury's out in some instances because it depends on how we react as people of God and partner with God in
But
jako lud
trying to.
the humbling is coming.
Boży. Ale upokorzenie przychodzi.
The humbling, yeah.
Now, tell me, would you pray right now for us to have permission to be who God called us to be right now?
Czy mógłbyś się teraz o nas pomodlić, uwalniając nas do naszego powołania w Bogu?
I will do that.
Uczynię to.
I will do that.
Ojcze, dziękujemy Ci.
Father, we One of the most difficult things we have to deal with is we're all born an original, we're all born unique, but the tragedy is most of us die copies.
Jedną z największych tragedii, jakie się dzieją, jest to, że każdy z nas rodzi się unikalny i wyjątkowy, ale większość z nas umiera jako kopie.
Help us not to fall into the sameness category, Lord.
Panie, nie pozwól na to, byśmy popadli w jednakowość.
Help us not to copy.
Nie jesteśmy naśladowcami ludzi, jesteśmy naśladowcami Chrystusa.
We're not imitators of men, we're imitators of Christ. Lord, help us to be what you've called us to be.
Panie, pomóż nam stać się tym, do czego nas powołujesz.
Help us to be us.
Pomóż nam być sobą i przejawiać kreatywność.
Help us to show the creativity that you've given us, and help us to disclose every piece of the DNA that you put in us.
Pomóż zaprezentować każdy fragment DNA, który w nas włożyłeś.
Lord, I give the men and women watching and the children watching this to be what God has called them to be.
Każdemu mężczyźnie, kobiecie oraz dziecku, którzy to oglądają, udzielam pozwolenia.
Don't be afraid of being unique.
Nie bój się być unikalny, odważ się na to.
Dare to be different.
Odważ się podążać za swymi marzeniami.
Dare to follow your dreams. And it's just not about ministry.
I tu nie chodzi tylko o służbę, może jesteś powołany, aby być lekarzem, muzykiem, aktorem, aktorką, kucharzem, szefem kuchni.
Maybe you're called to be a doctor, a musician, an actor, an actress, a cook, a chef. I mean, whatever God has called you in this great ecosystem, God needs you to be what He has called you to be.
Do czegokolwiek Bóg cię powołuje w tym wielkim ekosystemie. Bóg potrzebuje ciebie, abyś stał się tym, czym masz się stać.
You need to be true. Shakespeare said, to your own heart be true. And I believe Jesus is saying, to
Bądź wierny swemu sercu.
Don't
your own heart be true.
Nie bądź kopią.
be a copy.
Bądź oryginałem.
Be original.